No, postanowili ratować swoje małżeństwo i wyjechali, wyjechali na tydzień do Zakopanego, wrócili po dwóch dniach, byli tak pokłóceni, że już stwierdzili, że dalej nie ma sensu, bo będzie tylko gorzej. Otóż jeżeli my ze sobą nie rozmawiamy na co dzień, to jak damy sobie więcej czasu, to albo możemy albo pokłócić się, albo dojść do wniosku, że już kompletnie nas nic nie łączy i nie mamy o czym rozmawiać. Jest jedną z najważniejszych. To jest praca nad miłością w codzienności. I, i zachęcam do, do, do takiej refleksji, czy my wykorzystujemy różne codzienne okazje do okazywania sobie miłości. Codzienne sytuacje. Proszę zobaczyć, taka sytuacja. Wchodzę z żoną do, do sklepu na pięć minut, na małe zakupy. I ja w tym czasie mogę zapytać, czy coś jeszcze ona potrzebuje, czy o czymś nie zapomniała, wziąć ją za rękę, pomóc, bo coś bierze ciężkiego, przepuścić przed sobą. I w, albo mogę w tym czasie burknąć, że to długo trwa, zdenerwować się, jak mogła nie, nie pamiętać o tamtym, powiedzieć, żeby to ona zapłaciła, a nie ja, przecież ona weszła do sklepu. I możemy po, tym, po tych pięciu czy dziesięciu minutach ze sklepu wyjść albo troszkę lepszym małżeństwem, albo troszkę gorszym. I nie wierzcie w to, że małżeństwa buduje się na, na rekolekcjach, na wakacjach. Małżeństwa można ratować na rekolekcjach, ale nie budować na rekolekcjach. Małżeństwa, jeżeli nie budujesz małżeństwa na codziennie, no to prawdopodobnie będziesz potrzebował rekolekcji czy, czy wyjazdu, ale już może ci nie pomóc. Ja rozmawiałem kiedyś z małżeństwem, które było w bardzo trudnej sytuacji i przyszli po poradę i oni powiedzieli, że no, postanowili ratować swoje małżeństwo i wyjechali, wyjechali na tydzień do Zakopanego, wrócili po dwóch dniach, byli tak pokłóceni, że już stwierdzili, że dalej nie ma sensu, bo będzie tylko gorzej. Otóż jeżeli my ze sobą nie rozmawiamy na co dzień, to jak damy sobie więcej czasu, to albo możemy albo pokłócić się, albo dojść do wniosku, że już kompletnie nas nic nie łączy i nie mamy o czym rozmawiać. Nie wiem, czy wiecie, że jest, jak bada się skalę rozwodów w ciągu roku, największa fala rozwodów jest po świętach. Kiedy ludzie mają więcej czasu, żeby sobą pogad- żeby ze sobą pogadać, wcześniej się jeszcze trochę spinają, żeby do świąt wytrzymać, ale na świętach to wychodzi, że, że to nie ma sensu zupełnie, tak? Mamy więcej czasu i po prostu, ale my nie chcemy ze sobą tego czasu spędzać. Więc właśnie takie drobne rzeczy, tak? Czy mamy zdjęcie żony w komputerze, w komórce, w portfelu, w jaki sposób się zwracamy? Czy na przykład jak piszemy, bo może się zdarzyć, że piszemy es em es a czy maila do, do żony, tak? Czy jest to jakaś troszkę zmieniona forma, że nie pozdrawiam, tylko całuję, tak? I kochanie, a nie witam, tak? Które w ogóle jest formą nie, niewłaściwą.
Jak, jak rozmawiamy, ja miałem w jednej z firm, gdzie pracowałem, miałem takiego kolegę, gdzie siedzieliśmy w open space i doskonale wiedziałem, z kim on rozmawia, czy z koleżanką, czy z żoną, i ton był dokładnie odwrotny niż powinien być. Znaczy z żoną rozmowa trwała trzy minuty, burczał, po co dzwonisz, nie mam czasu, jestem zajęty, co tam i tak dalej, takim tonem mniej więcej. I dosłownie się zdarzało, że dziesięć minut później dzwoniła koleżanka, o, cześć słoneczko. I tak, oczywiście możemy pogadać, prawda? Otóż sprawa jest bardzo prosta. Wśród osób, poza osobami w szczególnym statusie społecznym, typu babcia, ksiądz biskup, jakieś szczególne osoby, w osób, wśród osób równym nam na, na, na tym samym, o tym samym statusie, nikt nie zasługuje na większy szacunek niż nasza żona. Jeżeli to odwracamy, to, to no, kopiemy sami, sami sobie dołek, w który za chwilę, za chwilę wpadniemy. Szacunek jest jednym z takich elementów. Myślę, że za mało trochę się mówi o szacunku w rodzinie, mówi się o, o, o miłości, o okazywaniu sobie czułości i tak dalej, ale szacunek jest rzeczą elementarną. To znaczy John Gottman, taki, taki badacz, który się zajmuje, zajmował też rozwodami, przyczynami rozwodów, taką obserwacją par, par, które się kłócą i potem przewidywał, jak, czy, czy one się mogą rozwieść. On mówi, że jednym z takich, takich objawów z dużym prawdopodobieństwem wskazujących na to, że małżeństwo się rozejdzie, to jest pogarda, czyli brak, tak daleko posunięty brak szacunku. I on mówi, ludzie, którzy tak do siebie odnoszą się w małżeństwie, nie przetrwają. Tylko oczywiście to się nie zaczyna od pogardy, tak? To się zaczyna od drobnych, że do siebie burczymy, że nie całujemy się na, na, na dzień dobry i do widzenia, tak? Że się gniewamy przez dłuższy czas, że są ciche dni. I właśnie, że formy, nawet te grzecznościowe w stosunku do żony są na niższym poziomie niż do innych osób. Nieseksualny dotyk. To w ogóle dla mężczyzny może być temat dziwny. Co to znaczy nieseksualny dotyk w stosunku do żony? Ale jest to jedna z rzeczy, którą kobiety często wymieniają jako rzecz, której brakuje im ze strony męża. Nieseksualny dotyk w znaczeniu dotyk bez podtekstu seksualnego, tak? Czyli ja do, przytulam żonę i nic od niej nie chcę, inaczej mówiąc, prawda? I nie dlatego ją przytulam, że spodziewam się, że coś dalej wieczorem się będzie działo, tylko po prostu ją przytulam, tak? I kobieta, która, to też jest różnie i jeśli kwestia dotyku jest w ogóle złożona, bo jest właśnie związana z, z pewnymi przyzwyczajeniami ze, z dzieciństwa, ale, ale generalnie dla, dla bardzo wielu kobiet dotyk jest czymś bardzo ważnym, czymś, czego, mo- czego może im brakować, ale właśnie taki dotyk nieseksualny, tak? Po prostu mój mąż mnie przytula. I są takie przypadki też, też opisane, że kiedy, kiedy kobieta pod tym względem jest niezaspokojona, tak, to jest taka może być bardzo silna potrzeba. Kiedyś czytałem o takim przypadku, że wystarczyło, że mężczyzna, kolega z pracy ją przytulił tak po prostu serdecznie, bo dostała awans czy dostała nagrodę i nagle to wzbudziło w niej takie pozytywne uczucia wobec, wobec tego mężczyzny, że się w nim zakochała i miała z nim romans.
Więc to jest ważna sprawa, tak? Znaczy nasza relacja musi być, musi być ciepła, serdeczna, wzięcie się za rękę, przy, yy, po, pocałowanie się na, na do widzenia i na dzień dobry, to są te rzeczy, które są nam bardzo potrzebne. Drobne różne przysługi, tak? Otwieranie drzwi, yy, zrobienie kanapek, nie, nie tylko to zrobienie, to nie jest żona od robienia kanapek, tak? No, ja mogę też zapytać, czy byś, kochanie, coś zjadła, tak? A może, a co, a co byś się wypił, co byś yy, wypiła? Czy ja naprawdę nie, nie znam mężczyzny, który, który padł rażony gromem z powodu tego, że wyprasował coś żonie, tak? To znaczy to wszystko jest w naszym zasięgu. Pewnie nie wiem, czy żona będzie chciała, bo to zależy od, od, od jakości naszej pracy, ale na, no, generalnie myślę, że herbatę z posłodzeniem to na tym poziomie większość mężczyzn jest w stanie, jest w stanie taką usługę wykonać na, na dobrej jakości, prawda? A czasami jest tak, że my mamy takie oczekiwanie, żeby nam usługiwano, no ale właśnie miłość to jest dawanie siebie przede wszystkim w codzienności, nie tylko, tak? No, to znaczy myślenie o tym, że ja jestem rycerzem w domu i jakby nas napadli Ruscy, to ja wyskoczę z karabinem. No, po pierwsze nie masz karabinu prawdopodobnie, nawet jak jesteś w wojskach obrony terytorialnej, to, to, to nie o to chodzi, tak? Bo nie wiadomo, czy ktokolwiek przyjdzie, ale wiadomo, że żona cię potrzebuje tu i teraz i dzieci i dzisiaj, a nie, nie w razie napaści, nie? Więc pamiętajmy, że to, to co nasze rycerstwo, to są, to są te drobne rzeczy mm, codzienne. To też mówi o tym John Gottman, ale tak naprawdę na różne sposoby mówią o tym różni autorzy. Czymś, co podoba mi się taka, taka analogia tego, tego budowania, budowania miłości w codzienności do takiej liny. Do takiej liny, która, grubej liny, która składa się z, z niteczek czy ze sznureczków. I otóż to działa w gruncie rzeczy w taki sposób. Albo ja przy różnych okazjach te drobne niteczki dowiązuję kolejne, bo powiedziałem do żony miłe słowo, bo zapytałem, co u niej słychać, bo pozwoliłem jej się wygadać, zanim ja coś powiedziałem, bo nie okazywałem zniecierpliwienia, chociaż nie, nie interesowało mnie to, co ona mówi i wiele innych rzeczy. Albo ja jestem niecierpliwy, nie słucham, jestem interesowny i tak dalej i wtedy te niteczki przecinam. I ta lina ma pewną grubość, więc to nie jest, ja nie mam takiego cięcia, żeby ją przeciąć raczej całą. Może się zdarzyć, nie wiem, przypadek zdrady na przykład, to jest sytuacja, która jednym ruchem może rozwalić małżeństwo. To się zdarza, chociaż zdrady też się nie biorą, nie biorą z niczego, ale zazwyczaj to się dzieje w małych kroczkach. Więc albo dowiązujemy te sznureczki, ta lina jest w związku z tym coraz mocniejsza z czasem, albo przecinamy, aż w końcu lina jest naciągnięta i pęknie. Więc najważniejsza jest ta więź. Proszę zobaczyć, że my dużo mówimy na różnych warsztatach i to jest potrzebne, o takich rzeczach jak, jak komunikacja, współżycie, poświęcanie sobie czasu, szczerość i tak dalej. Tylko że Proszę zobaczyć, jak to się dzieje, czy działo, że nasi dziadkowie mieli, różne były te małżeństwa, ale jestem przekonany, wiele z nich było bardzo dobrych. Bez żadnych kursów, bez znajomości komunikacji, z różnymi błędami, z poważnymi kłótniami. Ale ci ludzie byli głęboko przekonani, że chcą ze sobą być. Z powodów religijnych, rodzinnych. To jest wola Boża, tak? Nie, nie, nie wyobrażali sobie, że jest inaczej. I inne rzeczy szły za tym, tak? Więc oni się pokłócili, a potem wiedzieli, że trzeba się pogodzić, tak? My, trzeba pamiętać, że kiedy myślimy na przykład o komunikacji, która jest ogromnie ważna, to jest ogromny temat sam w sobie, ale pamiętajmy, że można być świetnym w komunikacji i się dogadać, że nie chcemy ze sobą być. Znaczy fundamentalne jest, chcę z tobą być, tak? Bo dałem słowo, bo chcę być wierny. I potem inny, innych rzeczy się uczę, które są mi do tego potrzebne, które są narzędziami. Ale ani sama komunikacja, ani samo dobre współżycie, które jest ogromnie ważne, jest też przyczyną, problemy we współżyciu są przyczyną wielu problemów. One nic, żadna z tych rzeczy sama w sobie ani nie buduje, ani nie, ani nie niszczy małżeństwa. Najważniejsze jest to, że my myślę, dbam o to, na co dzień walczę o, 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 o naszą więź i inne rzeczy podążają za tym.